Cześć. Dzisiaj odcineczek o tym, dlaczego mojej oferty nie ma na Allegro. Nie ma dlatego, że Allegro jest po prostu drogie. Nie dość, że trzeba płacić za wystawienie tam swojego produktu, czyli na tak zwaną półkę, to jeszcze trzeba płacić bekę od sprzedaży, co moim zdaniem jest wykorzystywaniem pozycji monopolisty. Ja wiem o tym, że oni urośli do już takich ogromnych form i praktycznie niektórzy nie zdają sobie sprawy z tego, że coś innego poza nimi może istnieć w handlu w Polsce. Ale istnieje. Istnieją platformy, można żyć poza tym ich ekosystemem wymyślonym. Można promować własną markę, własny brand. Można to robić, czego na ich platformie zrobić się nie da, ponieważ wszystkie oferty są ujednolicone i sprzedawców jako takich nie widać. Nie widać, od kogo kupujesz, kupujesz od Allegro. Mnie się to nie podoba. Nie podoba mi się też to, że ktoś anonimowy będzie e, arbitralnie e, uznawał mnie za kogoś dobrego czy niedobrego, czy ja kogoś dobrze obsłużyłem, czy niedobrze obsłużyłem. Mnie to się nie podoba. Ja płacę za magazyn części, ja, ja płacę ludziom za ich pracę, ja y, jestem odpowiedzialny za to wszystko. No i jeśli cokolwiek się wydarzy, to ja ponoszę tego pełne konsekwencje. Więc nie podoba mi się, że ktoś mnie tam uczy, mówi, jak mam to wystawiać, jak mam oferować swoje produkty i że mam jeszcze im za to płacić. Dlatego od sześciu lat mojej oferty tam nie ma i raczej nie będzie. No, musiałbym naprawdę głodem przymierać, żeby tam powrócić. Są alternatywne formy sprzedaży, z których ja korzystam, a co, naj, co najlepsze, to te firmy, które zajmują się sprzedażą części, których, sprzedażą rzeczy, których nie możesz kupić od pana Chińczyka w kontenerze, mogą spokojnie odejść z platformy Allegro, nie zajmować się handlem tam, nie płacić im haraczu. Oczywiście trzeba to zrobić z głową, stopniowo otwieramy własny sklep, zaczynamy szukać nowych form możliwości reklamowania swojej firmy, handlu w internecie. Można się reklamować, własny sklep możecie bardzo tanio reklamować w internecie, naprawdę. Zwróćcie uwagę na Google Merchant Center. Ja wiem, że to może nie jest dla kogoś tam znana funkcja Google'a, ale ona istnieje i uwierzcie mi, za niewielkie pieniądze można się reklamować i być bardzo wysoko i wasza oferta jest na tyle specjalistyczna. Ja mówię tutaj o tych wszystkich, którzy nie handlują z Deniszu, z Chin. Tylko mówię o tych, którzy mają na przykład silniki, skrzynie, reflektory, coś, czego nie kupisz w chińskim, na chińskim targu.
Wasza oferta jest na tyle specjalistyczna, że jak ją wyciągniecie od Allegro, to oni jej tego niczym nie zastąpią. Wy jesteście jedyni. Więc nie ma się co martwić, że wam obroty spadną. Jeśli zrobicie to źle, to wam obroty spadną, rzeczywiście. Jeżeli nie przygotujecie się na sprzedaż w innych, na innych platformach. Dlatego warto to sobie rozważyć, czy pozostać na tej jednej platformie na Allegro i płacić ogromne prowizje, czy robić to dywersyfikując się, no bo to jest najlepsze rozwiązanie. Zawsze tak było i zawsze tak będzie. Jeżeli nie musicie się komuś kłaniać w pas, bo jakiś tam pan was obsmarował, bo na przykład dostał dwa dni później paczkę i wy dostaliście ostrzeżenie i za chwileczkę będzie problem, bo, bo was wykasują z tej platformy, a wy tam macie trzy czy cztery tysiące produktów, to może, mówię, warto zastanowić się nad tym, czy by nie znaleźć sobie jakiejś alternatywki. Alternatywy są, można żyć, jestem tego dobrym przykładem. Ja sprzedaję silniki akurat, no i generalnie części do samochodów. No i co? I funkcjonuje. Bez Allegro, nawet nie sprzedaję na, na, na eBayu, też tam mojej oferty nie ma. Można funkcjonować, naprawdę, uwierzcie mi, da się. Więc tyle ode mnie dla sprzedawców, dla kupujących jeszcze tylko taka uwaga. Sprzedawcy na Allegro muszą płacić solidne prowizje. Naprawdę sporo. Do tego jeszcze opłaty za wystawienie produktu i tak dalej, i tak dalej. Siłą rzeczy muszą przełożyć to na cenę sprzedawanego produktu, na cenę tą, którą ty płacisz na Allegro. No i co za tym idzie, masz drogo. Poszukaj sobie gdzieś indziej, jest, są alternatywy, na pewno możesz coś znaleźć taniej. Także tyle ode mnie. Nara.